Dokładnie pięć dni temu wrzuciłem na story relację, że realizujemy Mitsubishi Outlander w formule wolna ręka. Klient nie do końca wiedział, co się z nim dzieje, ale ty już będziesz wiedział. Poza zakresem, który był konsultowany z klientem, wykonaliśmy jeszcze szereg dodatkowych usług, które mają na celu tylko i wyłącznie podnieść walory estetyczne samochodu i sprawić, żeby klient pokochał je na nowo. Z tych dodatkowych usług mamy między innymi przyciemnianie lamp tylnych folią P P F, częściowy dechroming, częściowy dechroming również z przodu i przyciemnianie lamp przednich folią P P F oraz dechroming listew bocznych na drzwiach. Dodatkowo w aucie zrobiliśmy pełen detailing wnętrza. Wszystkie szyby zostały pokryte płynem hydrofobowym, tak żeby się łatwiej domywały. Ponadto z klientem umówiony byłem w ten sposób, że pojadę po niego moim Opelkiem. No myślę, że nie spodziewa się, że zobaczy zamiast Opla swoje auto, więc zobaczymy, jak zareaguje.